Drodzy Państwo, teraz jesteśmy na przejściu granicznym Świnoujście-Garz. Szanowni radni Świnoujścia. No i mamy przykład zatrzymywania. Na każdym przejściu tutaj jest Straż Graniczna. Mamy żandarmerię wojskową. To jeszcze kawałek do granicy mamy, może podejdziemy za sekundę. Teraz, drodzy Państwo, jesteśmy z panem radnym Dmowskim, bardzo ładne nazwisko swoją drogą.
Witam serdecznie.
Na przejściu granicznym Świnoujście-Garz. Tutaj w samym Świnoujściu jest kilka takich przejść, w tym kilka takich, można powiedzieć, no, dzikich, tak?
Pieszych przejść, dzikich to swoją drogą, ale generalnie są przejścia piesze. Tutaj mamy akurat drugie najważniejsze przejście drogowe, obok tego poprzedniego Albek. I tutaj, jak widać, też Straż Graniczna pięknie pilnuje.
Straż Graniczna z policją i z żandarmerią wojskową. No, samochody, przynajmniej jak my jesteśmy, w jakiejś mierze są zatrzymywane, bo dzisiaj na Rosówku niestety właściwie wszystkie samochody były przepuszczane. No jedziemy dalej. Jedziemy dzisiaj po wszystkich tutaj właśnie przejściach w Świnoujściu, żeby przede wszystkim sprawdzić, czy Straż Graniczna rzeczywiście jest na tych przejściach. Będziemy też zaraz na plaży w Świnoujściu. Tam również mamy słupy graniczne.